Dziękuję bardzo, Liliano, dziękuję za oddanie mi głosu. Rzeczywiście bardzo, bardzo lubię rozmawiać z gośćmi, zwłaszcza z osobami, które są bardzo ciekawe. Ja mam nadzieję, że pan Przemek mi wybaczy, jeśli zrobię takie wprowadzenie od siebie, <laughs> zanim zadam pierwsze pytanie. Powiem Państwu od kuchni, powiem Wam od kuchni, że przez te wiele lat współpracy akurat z grupą LPP, praca z zarządem LPP, a zwłaszcza z panem Przemysławem, to jest tutaj, mówię szczerze i od serca, to jest przyjemność i znam wielu innych menedżerów CSR-u, no, znamy się między innymi przez to, że prowadzę projekty doradcze w bardzo wielu branżach, ale z drugiej strony też prowadzę studia, więc mam wielu absolwentów już 6 edycji studiów. No i wiem, co się dzieje u nich zawodowo i wiem od kuchni, jestem o tym przekonana na 100%, że wielu z nich marzyłoby mieć takiego członka zarządu jak pan Przemysław, z którym można otwarcie rozmawiać o rozwoju zrównoważonym partnersko, więc zanim zapytam, jak to jest ze strony zarządu rozmawiać o tych tematach i się nimi zajmować, to powiem, że na pewno od strony <laughs> menedżera CSR bardzo dobrze mieć kogoś takiego jak pan Przemysław w zarządzie. I moje pierwsze pytanie już do naszego gościa jest następujące. Co też pan robi w tym temacie? Czyli kiedy słyszy pan rozwój zrównoważony, ESG albo CSR, to na pewno pan na bardzo szerokiej liście swoich zadań i obowiązków w codzienności widzi pan też tematy i takie zadania dla pana, ważne zadania właśnie z tego obszaru. Jakby mógł pan troszeczkę zdradzić, jaka jest rola w ogóle zarządu, ale też w szczególności pana, jest pan też nie tylko wiceprezesem, ale dyrektorem zajmującym się finansami, więc bardzo <laughs> ważny element myślenia o firmie, wręcz kluczowy. Co w pierwszej kolejności przychodzi panu do głowy, kiedy pytam o pana zadanie i obowiązki? Co też dotyczy pana w tym temacie ESG i rozwoju zrównoważonego?
Przede wszystkim dzień dobry i dziękuję za zaproszenie do panelu i dziękuję za te miłe słowa. Podoba mi się też to, co pani Liliana powiedziała, eksperymentowanie na członkach zarządu. To jest myślę, że przyszłość, w którą <laughs> zmierzamy. A dobrze, co przychodzi mi na myśl jako pierwsza rzecz przy tematyce ESG? No przede wszystkim z mojego punktu widzenia jest to raportowanie. Jest to duża, nowa rzecz, która się pojawia, bardzo długofalowa i wydaje się, że wszyscy się tego uczymy. To jest rzeczywiście nowość, która zostanie z nami na długie, długie lata. Tak? Wiemy, że ESG to jest bardzo poważny temat na agendzie ONZ, na agendzie Unii Europejskiej, więc to jest bardzo ważne zadanie, które musimy robić. Oczywiście, że są też problemy typu przy wprowadzaniu nowych wytycznych żaden rząd nie chce wydłużyć doby z 24 do 30 godzin, żeby sobie z tym poradzić. To jest też wyzwanie dla nas, żeby jakoś te nowe tematy poukładać w obecnej agendzie. No ale przede wszystkim to, co widzimy, to z jednej strony kontakty z klientami, z drugiej strony kontakty z interesariuszami, z trzeciej strony to są kontakty z rynkiem kapitałowym i tutaj rzeczywiście i moja rola to jest Kontaktowanie się ze światem zewnętrznym, przekazywanie raportów, zbieranie danych, ale też właśnie rozmowy z instytucjami finansowymi i myślę, że w tym kontekście to jest duża rola dyrektorów finansowych, żeby umieć rozmawiać z tym światem zewnętrznym i z jednej strony umieć edukować, z drugiej strony też spełniać pewne wymagania stawiane przed spółkami w tej chwili właśnie związane z tematyką ESG.
Czyli kiedy pracujemy nad następnym raportem, kolejnym raportem, to Pan wchodzi z taką perspektywą rynku i perspektywą też człowieka, który zajmuje się finansami, zna oczekiwania instytucji finansujących i inwestorów. Czy to jest taka ważna perspektywa, którą Pan uruchamia i to jest Pana rola, czy w myśleniu o raporcie, kiedy mówimy, już jest gotowy kolejny draft raportu, proszę dajcie znać, jakie są uwagi, to rozumiem, że to są te znaki zapytania i te takie wykrzykniki, kiedy Pan skanuje materiał, który razem przygotowaliśmy.
Tak, oczywiście, że tak. Czyli ten produkt ostateczny, który musi być ładnie, dobrze przygotowany, musi być oczywiście spójny z częścią całą finansową, to jest ważna rzecz, ale ja bym się cofnął jeszcze może krok wstecz, jak się robi takie materiały, bo chyba to jest klucz całego programu. Tak naprawdę to, powtórzę się, my się uczymy, to jest nowa rzecz, zbieranie danych, pozyskiwanie danych, w naszym przypadku też z wielu spółek zagranicznych, no to jest wyzwanie, więc najpierw trzeba dobrze ułożyć proces raportowania, proces zbierania danych, potem żeby móc na koniec złożyć to wszystko razem i z jednej strony wyciągnąć wnioski, bo to, co możemy pomierzyć, potem możemy poprawiać, z drugiej strony rzeczywiście, żeby przedstawić to odpowiednio w raporcie, czy w wielu raportach, które de facto robimy, tak, na potrzeby wielu instytucji. No i chyba ważne jest rzeczywiście to, żeby wiedzieć, w którą stronę trzeba zmierzać. I wiem, że jesteśmy na początku tej drogi na temat ESG, no bo nawet z punktu widzenia rozporządzeń czy ustaw, które są w tej materii opublikowane, no to my widzimy troszkę opieszałość tutaj naszych ustawodawców, bo niektóre rzeczy, które powinniśmy zmierzyć, one pojawią się dopiero w tym roku, zostaną zatwierdzone, tak? Dopiero wtedy, w czerwcu chyba będzie kolejne rozporządzenie, które powie, co do końca mamy mierzyć, a mamy to zaraportować za rok 2021, więc jeśli dostanę jakieś informacje, muszę zmierzyć przykładowo ilość osób wchodzących do mojej siedziby. No, dowiem się o tym w czerwcu, a mam to podać od stycznia, no to przykro mi bardzo, ale te informacje od stycznia do czerwca znikną mi, tak?
Pół roku stracone.
Nie będę mógł zrobić niczego wstecz, więc to są rzeczywiście duże wyzwania, które przed nami stoją. No, ale na końcu rzeczywiście liczy się ten raport, żeby miał odpowiednią formę, żeby był zintegrowany, czyli żeby połączyć tą część finansową z częścią niefinansową. Ta część niefinansowa będzie oczywiście z czasem coraz ważniejsza, będzie pewnie przykrywać tą warstwę finansową, Na dzień dzisiejszy jeszcze widzimy, że musimy balansować między obiema częściami i próbować się ładnie połączyć.
Mhm. Tutaj przeszliśmy płynnie do dwóch tematów. Jeden temat to są te bariery, czyli co utrudnia tą pracę, czyli między innymi to jest właśnie to oczekiwanie, jakie będą kolejne wyzwania, jakie kolejne wskaźniki, jakie kolejne wytyczne i oczekiwania, żeby móc im sprostać. No ale z drugiej strony pan w tym wszystkim nie jest sam. Ma pan zespół, ale ma pan też pozostałych członków zarządu. I ja wiem, że gorąco dyskutujecie o niektórych tematach, przynajmniej na spotkaniach w ramach procesu raportowania te dyskusje się toczą. Czy może pan trochę zdradzić, na co cały zarząd zwraca uwagę, czyli pozostali członkowie zarządu, czy oni pana wspierają tylko w momentach, kiedy dyskutujecie o tym, co zaraportować, czy jednak wdrażają tę tematykę ESG i za coś są odpowiedzialni poza panem z perspektywy właśnie top managementu?
No, całe szczęście, że nie jestem sam i może to nie oni mnie wspierają, tylko ja ich wspieram czasem w kwestii właśnie CSR-u i ESG. No, żartujemy sobie, ale rzeczywiście zarząd jest u nas czteroosobowy w LPP i każdy ma swój obszar odpowiedzialności w tym zakresie. Tak? Czyli jest prezes, który odpowiada za produkt, więc mówimy tutaj o ekologicznej produkcji, o ekologicznych produktach, o różnego rodzaju organizacjach, które zrzeszają też producentów odzieży, tak jak nas, gdzie wspólnie uczymy się razem z producentami, jak robić tą ekologiczną odzież.
Mhm.
To jest drugi członek zarządu, który odpowiada na przykład za budowę nowych centrów logistycznych, za biura, za to, żeby to wszystko, co budujemy w tej chwili, było ekologiczne, żeby nowe technologie, które są dostępne na rynku, żeby odpowiednio je wmontować w te nasze nowe budynki, nowe sklepy, żeby to wszystko działało. Trzeci kolega związany jest przede wszystkim właśnie z organizacjami międzynarodowymi, z prawnymi elementami naszego uczestnictwa w tych międzynarodowych grupach, więc każdy ma swoją rolę. Ja oczywiście raportuję, ja staram się to wszystko spiąć, żeby to wszystko było spójne i żeby rzeczywiście było widać, skąd idziemy i dokąd zmierzamy.
Mhm. No to jest duży wysiłek, czyli na waszej agendzie jest nie tylko pana, ale pozostałych członków zarządu, są te tematy, jest dużo zadań, dużo rzeczy musicie sprawdzić, zadecydować o wielu kwestiach. Te decyzje dzieją się również w trudnych czasach. Mieliśmy teraz rok COVID-u, a jednak wasza strategia nadal jest realizowana i to jest już druga strategia w waszej historii dotycząca kwestii CSR czy też ESG. Więc tylko chciałam zapytać tak na marginesie naszej rozmowy, czy to, że było tak ciężko przez COVID, no bo dla waszej branży było i nadal jest ciężko, to jest ogromne wyzwanie, czy to was wstrzymało w realizacji strategii i zrobiliście duży stop? I tylko podpowiem, czy też przypomnę o tym osobom, które nas słuchają i być może nie znają szczegółów, ona jest mocno ukierunkowana na kwestie środowiskowe, więc wiąże się z dużą ilością innowacji i jednak inwestycji w ten temat, więc to też są pieniądze. Czy ją całkiem przyblokowaliście na rok, czy jednak ona dalej się jakoś toczy?
Co z tymi celami?
Przede wszystkim może rzeczywiście przypomnę, że nasza strategia ogłoszona jeszcze w roku 2019 obejmuje lata 2020-2025. Gdzie jest rzeczywiście ileś dużych takich bloków tematycznych. Z jednej strony odzież ekologiczna, tak zwana u nas linia Eco-Aware, czyli produkowana w ekologiczny sposób z minimalizacją zużycia wody, energii, z bawełny organicznej czy z innych ekologicznych materiałów. Z drugiej strony mamy minimalizację plastiku w obiegu tutaj, jeśli chodzi o opakowania, o nasz e-commerce, wysyłane paczki. Z trzeciej strony oczywiście właśnie te ekologiczne biura, ekologiczne sklepy. Więc ileś różnych tematów i nie, no właśnie nie zatrzymaliśmy, broń Boże, tej naszej strategii, która ciągle trwa, ona jest długofalowa. Mieliśmy oczywiście pewnego rodzaju turbulencje w czasie COVID-u, tak jak wiele firm, no zamykanie sklepów dla firmy, która ma 90, jeszcze w ubiegłym roku 90% sprzedaży pochodzące ze sklepów stacjonarnych, to są duże problemy, więc musieliśmy przez chwilę rzeczywiście przekierować naszą uwagę przede wszystkim na zarządzanie operacyjne bieżące, po to, żeby można było funkcjonować. Natomiast ta strategia długofalowa nie została zawieszona, ona była kontynuowana, a nawet powiedziałbym, że została wzbogacona o pewne elementy, o których wcześniej nie myśleliśmy, a które były pochodną pandemii. Ja myślę tutaj o rzeczywiście pomocy dla Polskiej Służby Zdrowia. My ściągając tutaj, czy importując maseczki z innych krajów, dostarczaliśmy te maseczki czy materiały ochronne do szpitali w rejonie Pomorza czy w rejonie Małopolski. Dostarczaliśmy też odzież, która służy właśnie dla szpitali czy dla osób z kręgu medycznego, które wiadomo, że mają teraz olbrzymi szereg wyzwań ciężkich, tak, związanych z COVID-em. Z drugiej strony też wspomagaliśmy poprzez naszą fundację, mamy fundację LPP, różnego rodzaju inicjatywy lokalne, które przygotowały na przykład restauracje, przygotowywały jedzenie dla obsady karetek pogotowia. Więc generalnie zaangażowaliśmy się również w te lokalne inicjatywy, które były potrzebne tu i teraz. Ale oczywiście te najważniejsze inicjatywy, one ciągle postępują, związane rzeczywiście z ekologiczną produkcją, z uczestnictwem naszej firmy w tych międzynarodowych grupach, międzynarodowych organizacjach, gdzie wspólnie uczymy się i edukujemy również naszych producentów, jak przechodzić z tej, powiedzmy, tradycyjnej gospodarki do tej nowoczesnej, opartej o sustainability.
Padło, że to jest nowoczesna gospodarka oparta o te cele rozwoju zrównoważonego. Ona wymaga dużo wysiłku, bo jednak musi być gospodarką smart <laughs> i myślącą o wielu latach do przodu. No to podpytam o korzyści, bo kiedy rozmawiam z osobami, które zajmują się odpowiedzialnym biznesem, CSR-em w organizacji, to nie zawsze one czują, że mają wspólny język z członkami zarządów swoich. Więc pytanie do Pana, co by Pan podpowiedział O jakich korzyściach mówić, jakim językiem mówić do członków zarządu? Co by Pana przekonało, jak Pan myśli? No nie wiem, cofnijmy się wstecz o wiele, wiele lat, kiedy być może pierwszy raz Pan usłyszał takie pojęcie jak rozwój zrównoważony, ktoś pierwszy raz Panu mówił, że są jakieś nowe rzeczy, które warto byłoby zrobić. Co Pana wtedy przekonywało, a co teraz powinno przekonywać Pana kolegów i koleżanki z zarządów innych firm? No mniej być może jeszcze wyedukowanych i nie mających takich doświadczeń jak Wy.
No tak, jest to wyzwanie, bo w dzisiejszym trudnym czasie, kiedy mamy rzeczywiście pełne ręce roboty, trzeba jeszcze oderwać głowę, oderwać się od tego biurka, od tych bieżących rzeczy i spojrzeć długofalowo. Ale myślę, że jest to przede wszystkim tak rola zarządu, żeby podzielić właśnie tę uwagę pomiędzy rzeczy bieżące, no bo firma musi funkcjonować i te rzeczy strategiczne, które no dają firmie może nawet już nie przewagę konkurencyjną, ale są wymogiem funkcjonowania firmy na długie, długie lata. I nie myślę tutaj o 2, 3, 5, ale raczej właśnie o 10, 20, 50 latach, a więc bycie jako firma w zgodzie z kierunkami zmian na świecie, jeśli chodzi o środowisko, o etykę postępowania, dbanie o ludzi, dbanie też o kontakty z interesariuszami szeroko pojętymi, więc musimy sobie zdać sprawę, a my w LPP mamy tu o tyle łatwiej, że po ostatnim zmianie akcjonariatu, gdzie rzeczywiście większościowy pakiet akcji należy w tej chwili do rodziny państwa Piechockich, która mówi, że chce, aby to była firma wielopokoleniowa, żeby LPP było firmą na długie czasy, na generacje tak naprawdę. Więc dla nas jest to o tyle łatwiej, że rzeczywiście musimy w tym momencie spojrzeć bardzo, bardzo długofalowo i ta strategia ESG bardzo dobrze się w to wpasowuje, w dbałość o tą planetę, na której żyjemy. Więc z jednej strony my mamy troszkę może łatwiej przez stabilny akcjonariat i ten, który mówi nam, że musimy myśleć długofalowo. Z drugiej strony oczywiście to nie trzeba demonizować tematu ESG. Ja bym powiedział, jak w tym znanym porzekadle, jak zjeść słonia, no po kawałku, tak? I myślę, że chyba kluczowym jest rzeczywiście w tej całej sytuacji to słowo zrównoważony. Zrównoważony to znaczy, że nie robimy żadnych szaleństw, nie robimy tego na chybcika, robimy to w wielu, wielu krokach i mamy czas na te zmiany, tak? Więc to też jest bardzo ważne, żeby rzeczywiście rozpisać sobie plan działania na długi, długi czas. I chyba też to, co tutaj jest bardzo, bardzo ważne, no to dobór odpowiednich osób, czyli rzeczywiście nie robimy tego sami, tak? Zarząd ma ograniczone pole manewru, musi się zająć różnymi ważnymi rzeczami, ale musi też znaleźć czas na tą agendę długofalową. I chyba troszkę COVID i te zmiany, które ostatnio zaszły, między innymi w podróżowaniu, między innymi w spotykaniu się z innymi interesariuszami, troszkę nam pomogło. Pomógł nam COVID wygospodarować czas. Tak jak dzisiaj spotykam się z Państwem przez kamerę, nie muszę jechać do Warszawy czy do innego miasta, tak? Możemy robić szybko sprawne konferencje. Jestem odpowiedzialny za spółki zagraniczne w naszej grupie, więc też musiałem dużo podróżować ostatnimi laty. Ja od roku nie byłem w samolocie, więc też tutaj duża zmiana rzeczywiście zarządzania, a wszystko funkcjonuje, wszystko jest jak należy, więc to jest też chyba ważne, że ten COVID, zmieniając nam tutaj percepcję i sposób zachowania, sposób prowadzenia biznesu, wygospodarował troszkę tego czasu, który można poświęcić właśnie na te rzeczy takie związane z długofalową strategią. No i teraz pomyślmy rzeczywiście, co nas napędza, co nas motywuje. No z jednej strony oczywiście klienci, którzy wymagają nowych rzeczy. Nowe pokolenie wchodzi już do gry, nowi konsumenci są bardziej świadomi elementów środowiskowych, elementów społecznych, więc rzeczywiście mamy grupę klientów, która będzie, już widzimy naciski, wywierać na nas, żeby mieć kolekcje ekologiczne. Z drugiej strony mamy interesariuszy, banki, instytucje finansowe, które też będą na nas wymagać i raportowania, a z czasem może się okazać, że firmy, które nie spełniają pewnych wymogów, nie spełniają standardów ESG, mogą zostać odcięte od finansowania, więc to też trzeba wziąć pod uwagę w długofalowym rozwoju. No i oczywiście mamy też panele interesariuszy, obecnych naszych pracowników, podwykonawców. Tutaj też trzeba to wszystko ponownie to w sposób zrównoważony, spokojny przejść, ułożyć sobie współpracę na długie lata.
Podpytam jeszcze o takie osobiste, można było powiedzieć, preferencje, ale to będą moim zdaniem cenne wskazówki dla menedżerów, czyli dla osób, które starają się rozmawiać ze swoimi zarządami, zwłaszcza na początku tej ich drogi, czyli kiedy już nagle okazuje się, że firma nic w ogóle nie zrobiła, a przychodzą nowe regulacje, więc jest atak paniki po stronie <laughs> menedżerów do spraw CSR-u czy też ESG. Często dopiero tworzą się takie stanowiska w organizacjach. U Was jest zespół i Pan jest wspierany nie tylko przez innych członków zarządu, ale też przez zespół ludzi. Czy jest coś takiego, co działa trochę jak płachta na byka, czyli może jakieś argumenty albo sposób pracy i to zarządowi przeszkadza, a nie pomaga, jeśli myśli o swoim zespole, o menedżerach? I z drugiej strony, czy jest coś, co Pan uważa, że właśnie tak menedżerowie, zespół wspierający zarząd, motywujący też zarząd do działań ESG powinien robić, czyli to jest akurat pomocne. Czyli na przykład zestawienia i benchmarki, pokazywanie, co robi konkurencja, to bardziej pomaga, czy irytuje, bo zabiera czas, skoro macie tak bardzo dużo zadań i fakt, dobrze by było, żeby przynajmniej 30 godzin miała doba, a nie ma. Czy jak to ułożyć? Co tu dawać za argumenty? Jakie informacje? Co Pan uważa za cenne, a co za niedobre rozwiązania?
No przede wszystkim myślę, że też pracownicy muszą, szczególnie ci z grupy CSR czy zajmujący się tą tematyką, muszą zrozumieć, że no zarząd to są też ludzie, którzy mają swoje emocje, mają swoją odpowiedzialność, tak.
Czasami śpią, czasami na przykład chcieliby. Tak.
I też muszą zrobić dużo rzeczy, więc rzeczywiście wrócę do tego, że doba nie jest dłuższa, ciągle trwa 24 godziny i w tym czasie trzeba zmieścić wszystkie te ważne rzeczy.
A z drugiej strony ustawodawca nie mówi, ok, wprowadzamy wymogi ESG, w związku z tym nie musicie już robić tego, tego i tamtego. Nie, nie, wszystko to, co robiliście do tej pory, musicie robić, a dodatkowo musicie jeszcze tutaj zmieścić dodatkowy blok zadań, więc to jest trudne i ja myślę, że rzeczywiście duża rola, i to w naszym przypadku, w przypadku naszej organizacji się sprawdziło, duża rola tych pracowników z grupy ESG czy CSR-owej polega na tym, żeby z jednej strony mieć cierpliwość do zarządu, pukać, wchodzić przez te drzwi i jednak ciągać nas za rękaw, że jednak trzeba tym się zająć. Z drugiej strony trzeba nam podpowiadać różne rzeczy, trzeba nas też edukować jako zarządy, mówić, że zobaczcie, to są nowe benchmarki, porównajmy się do tych firm. To wcale nie jest bolesne, to jest nawet takie, powiedziałbym, motywujące, jeśli ktoś inny coś już zrobił, a my jeszcze nie, więc na pewno będziemy chcieli być w tym peletonie na początku, a nie gdzieś na końcu. Jeśli mówimy rzeczywiście o świecie zewnętrznym czy nowych pomysłach, to właśnie osoby z tej grupy CSR-owej powinny przynosić i pokazywać nam te nowe pomysły. W przypadku naszej firmy to wiele inicjatyw, które wdrożyliśmy, czy właśnie te długofalowe programy, czy nawet taka rzecz jak ta metka na naszej odzieży Eco Aware została wymyślona, stworzona przez pracowników CSR. Czy nasze hasło, że for people, for our planet, to też pochodzi od naszych osób z CSR-u, więc to jest bardzo ważne, żeby rzeczywiście pukać, nie zniechęcać się i ciągle edukować zarząd. Też myślę, że to jest ważne z kolei ze strony zarządu, no bo zarząd może powiedzieć, ale jak się w ogóle do tego zabrać, tego całego ESG, CSR-u, co tu zacząć robić, tak? I chyba taki przykład, jak my wchodzimy jako spółka na nowy rynek, do nowego kraju, my też nie tworzymy od razu całej struktury. My tworzymy taki zrąbek, czyli powiedzmy zatrudniamy szefa spółki, zatrudniamy HR-owca, zatrudniamy logistykę, ale już na przykład księgowość czy naliczanie wynagrodzeń jest outsourcowane przez nas. I potem po jakimś czasie, po roku, po dwóch, my sobie robimy przegląd danej spółki, mówimy, aha, to są działalności, które możemy już wziąć na pokład, możemy zatrudnić swoich księgowych, możemy zatrudnić swoich ludzi od payrollu, tak, więc tutaj możemy zmienić troszkę model i myślę, że w tym samym duchu warto dzisiaj działać na rynku czy w obszarze ESG, czyli na początku skorzystać z wiedzy zewnętrznej. Zgodnie z tą maksymą, tak, że można, jak coś się chce zrobić tanio, szybko lub dobrze i można wybrać dwie rzeczy, no to jednak jak chce się szybko i dobrze, no to nie będzie tanio, ale na początku trzeba te pieniądze zainwestować i można rzeczywiście korzystać z usług firm zewnętrznych. One podpowiedzą, co robić, jak robić, w którą stronę zmierzać. Zresztą te firmy zewnętrzne mają wielki pogląd na to, co się dzieje na rynku, więc nie warto, myślę, że na początku właśnie odkrywać tej Ameryki. Warto zapłacić może troszkę więcej, ale skorzystać już z doświadczenia, a później idąc tą krzywą uczenia się, można sobie wypracowywać własne standardy, własne pomysły, własne zespoły. Także my też zaczynaliśmy od jednej osoby.
Później był to zespół, później było to w zasadzie takich kilka teamów wewnątrz firmy w różnych obszarach, ale też ciągle korzystamy z firm zewnętrznych, także trzeba zacząć małymi kroczkami, trzeba uczyć się od innych firm, trzeba pewnie, myślę, zdobyć dobrych doradców, zaufanie do nich i wtedy rzeczywiście można iść w pożądanym kierunku.
Bardzo dziękuję. Zerkam teraz, czy są, bo kończy już nam się czas, czy są jakieś pytania. Zerkam na Q&A i widzę, że tutaj się równolegle toczyła rozmowa na temat właśnie, czy to prawda, że jest rewidowany jakiś standard, norma, bądź że jakieś, czyli dokładnie to, o czym Pan mówił, że ludzie się pytują, czy to prawda, że będą nowe regulacje, <laughs> nowe wytyczne i nowe pytania wobec firm, więc to było to, czy będą.
Będą, będą. Znaczy będą na pewno, natomiast to jest ciekawe, że no też, no nie bójmy się, to wszystko widać, że jest w trakcie tworzenia. Chyba 2 miesiące temu czy 3 miesiące temu dostaliśmy też z jednego z biur maklerskich taką ankietę do wypełnienia. No i my ją oglądamy, ona taka troszkę dziwna jest i dzwonimy do tego analityka, pytamy, skąd te pytania i w ogóle to tak troszkę nam nic tutaj nie pasuje. I ta osoba mówi, no bo tak, my zaczynamy naszą przygodę z ESG, powstaje coraz więcej rankingów, coraz więcej standardów, ale ja sam nie wiem do końca, jak to zrobić, więc troszkę ściągnąłem informacji z internetu. Jeśli Państwo mają jakieś wytyczne, czy mogą mi nawet tą ankietę przerobić, to bardzo, bardzo chętnie, bo ja się też uczę tego, więc widzę, że jesteśmy wszyscy w podobnej sytuacji, że uczymy się dopiero, także rzeczywiście nie demonizujmy, uczymy się.
Wszyscy w tej samej sytuacji.
Ja myślę, że to wszystko jest na spokojnie do zrobienia. My też musimy przejść pewną drogę i tak jak rozmawiam teraz z Panią, rozmawiamy właśnie, czy widzimy pewne zmiany w metodologii, czy w tej taksonomii, więc okej, pewne rozporządzenia już weszły, na inne czekamy. Myślę, że dzisiaj jeszcze mamy tą taką troszkę taryfę ulgową, że mamy ten czas na poprawienie. Pierwsze raporty nie muszą być doskonałe, drugi, trzeci, czwarty doszlifujemy pewne rzeczy, także wszystko jest jeszcze do zrobienia.
I jest pytanie, jak duży jest zespół do spraw CSR, czyli z iloma osobami Pan współpracuje, ile osób Pana wspiera, no i jak edukować zarząd? Takie padły dwa pytania. <laughs>
Dobrze, to zacznę od tego może łatwiejszego. Rzeczywiście u nas jest 5 osób w tej chwili w różnych działach w firmie, które zajmują się CSR-em. To takie 5 osób, które są mocno zaangażowane. Oczywiście to jest wspierane przez jeszcze inne zespoły, ale 5 takich korowych osób w całej firmie. Jak edukować? Też znowu zarząd po kawałku należy edukować, tak? Zacząć małymi kroczkami, ale też chyba myślę, że należy troszkę potrząsnąć zarządem, mówiąc, że słuchajcie, jak nie zrobimy tego, to za 5 lat będziemy mieli olbrzymie problemy. Ja może jeszcze też właśnie podam, no bo to, co działa na zarządy, to na pewno kwestia finansowa, tak? Z jednej strony mówi się o tym pozyskiwaniu źródeł, o pozyskiwaniu źródeł finansowania i ja widzę już taką zmianę, że banki, instytucje finansowe, one będą wymagały od spółek, od firm, nawet nie będących spółkami giełdowymi, pewnych informacji z zakresu ESG.
Czyli jak robimy, jak oszczędzamy energię, jak oszczędzamy wodę, jak traktujemy ludzi, dostawców i tak dalej, to trzeba będzie zrobić, bo jak nie, no to możemy być odcięci w ogóle jako spółki od źródeł finansowania. Jeszcze dzisiaj jest to może troszkę nieudolne, bo też w grudniu 2019, kiedy my emitowaliśmy obligacje, miałem propozycję wyemitowania tak zwanych zielonych obligacji i mówię, no to bardzo chętnie, rzeczywiście brzmi dobrze, ale czy to, mówię, znaczy, że jak spełnimy te standardy, to te obligacje będą tańsze, będzie niższe oprocentowanie? Pan mówi, nie, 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 oprocentowanie będzie takie samo jak to, które macie Państwo przy zwykłych obligacjach, ale musicie się zobowiązać do spełnienia pewnych celów.
Zdecydowanie nie.
I jak tych celów nie spełnicie, to będziecie mieli droższe te obligacje. No to widać, że to, znaczy, to mnie nie zachęciło do emitowania tych obligacji, niestety.
Nie był to układ win-win na ten moment.
To nie był układ win-win, ale myślę, że będziemy szli w tą stronę, że te obligacje zielone na pewno z czasem będą tańsze, a obligacje zwykłe będą coraz droższe, więc to z jednej strony rzeczywiście dostęp do rynków tutaj finansowych, no ale też regulatorzy, w naszym przypadku giełda, też inwestorzy przy emisji akcji, przy emisji nowych udziałów, inwestorzy szczególnie w tej chwili zagraniczni, zachodni, czy Skandynawia, czy Niemcy, Wielka Brytania, ale już nawet Stany Zjednoczone pytają nas też o kwestie ESG, więc to będzie postępowało, więc dla firmy, która liczy na dostęp do finansowania w długim terminie, będzie to kluczowe również pod tym kątem.
Na deser mamy już tylko 2 minuty, więc zadam jeszcze pytanie, na które szybko można <laughs> odpowiedzieć. Pytanie brzmi następująco. Ile lat trwa edukacja i przekonywanie zarządów i takie budowanie świadomej też strategii, czyli ile lat zajęło wybudowanie strategii ESG, jak to w czasie wyglądało? Pierwsza strategia, teraz strategia, ile to lat?
No tak, to są lata, rzeczywiście, to nie są miesiące.
To już trochę lat minęło.
Myślę, że to zaczęło się jeszcze, ojej, w 2015 czy 2014, więc to było 6 lat temu i z każdym rokiem to postępuje. Oczywiście te ostatnio w związku z tym, że również nasz ustawodawca zaczyna pokazywać czy emitować pewne akty, to też nam tutaj pomaga, czy w dyskusjach i w rozmowach, ale generalnie to dyskusja i wprowadzanie tych standardów trwa już ponad 6 lat.
6 lat waszego zmagania się z tym tematem i waszego rozwoju. Wręcz niektórzy mówią, że to jest taki rozwój super szybki, jak zerknie się na historię, na to, jak bardzo rozwijacie swoje myślenie o tematyce ESG. I jeszcze mam 1 minutę, więc przeczytam ostatnie pytania, właściwie moim zdaniem to jest wniosek tej rozmowy, ponieważ padło pytanie, czy policzyli Państwo korzyści z wdrażania ESG. W ogóle mówienie o korzyściach, one są oczywiste, kiedy jest się w organizacji w środku, się to obserwuje, widzi się, jak różni interesariusze reagują na to, co robi firma i że to jest pozytywnie oceniane i wpływa też pozytywnie i na firmę, ale też na nasze otoczenie. Ale z drugiej strony to jest to słynne pytanie, czy da się to od razu przeliczyć, wyliczyć najlepiej na złotówki, czy też na euro. No jest to pewnie wyzwanie i to też jest taka droga, gdzie żeby z tego wszystkiego stworzyć kilka konkretnych miar przełożonych na pieniądze.
Tak. Znaczy ja myślę, że trudno jest to przełożyć na pieniądze. Ja bym powiedział, że na początku wcale nie ma z tego korzyści, bo są to inwestycje w ludzi, w wiedzę, w nowy produkt, niekoniecznie tańszy, ale powiem tak, klienci tego wymagają, instytucje finansowe tego wymagają, różnego rodzaju agencje rządowe tego wymagają, więc ja bym powiedział tak, jak tego się nie zrobi, to działalność w przyszłości będzie bardzo trudna albo nawet może niemożliwa, więc to jest wymóg, trzeba to zrobić, żeby móc przejść właśnie do tej gospodarki nowoczesnej. Wiemy, że świat się zmienia, nie ma co się obrażać, trzeba z tym żyć. My to rozumiemy, że nic nie jest stałe, że trzeba z tym prądem płynąć i po prostu na dzień dzisiejszy może nawet nie liczyć właśnie na te dodatkowe efekty in plus, że są to dodatkowe zyski czy jakieś dodatkowe przychody. Raczej jest to coś, co trzeba zrobić, żeby móc funkcjonować w bardzo długiej perspektywie.
Bardzo dziękuję. Wykorzystaliśmy co do minuty, a nawet o minutę przekroczyliśmy czas.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezesie. Cieszę się bardzo, że udało się nam połączyć się przez całą Polskę, bo dzisiaj jest Szklarska Poręba Gdańsk połączenie i łącza nam sprzyjały.
Cieszę się również.
Mam nadzieję, że to była dla państwa wartościowa i cenna rozmowa, dla mnie bardzo ciekawa. Dziękuję i oddaję głos Lilianie.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.